Cześć, w tym filmie chciałbym sprawdzić, jak dobrze znasz przydomki znanych polskich klubów piłkarskich. Jestem pewny, że zgadniesz ostatni, więc oglądaj do końca. Zaczynamy! Legia Warszawa. Lech Poznań. Wisła Kraków. Jagiellonia Białystok. Jeśli podoba Ci się taki format, polub wideo i zostaw komentarz dla zasięgu. Ruch Chorzów. Górnik Zabrze. Raków Częstochowa. Pogoń Szczecin. Teraz przechodzimy do trudnego poziomu. Mam nadzieję, że udało Ci się odgadnąć pierwsze 8 klubów. Wisła Płock. Korona Kielce. ŁKS Łódź. Arka Gdynia. Teraz jest najtrudniejszy poziom. Nie zapomnij zasubskrybować i napisać w komentarzu, ile punktów zdobyłeś. Zagłębie Lubin. Napisz w komentarzach. To wszystko na dziś. Dziękuję i do zobaczenia.